Hit a button, Morty. Give me a beat. Oh man, okay, all right, um...
Skrrt! Young Policja, mordo, sprawdzaj to. Ballada o starym, elo. Ballada o starym, pali sobie szluga. Sam się przekonałeś, jego pała nie jest długa. Ballada o starym, soplica w kieszeni. Mój drogi łańcuch się kurwa mocno mieni.
Yo.
Leje się cash, a może się sypie. Stary matce zaraz w łeb zarypie.
Ej.
Wale wiadro, jak Aladyn odlatuje. Stary za najniższą krajową pracuje.
Skrrt.
Ale wyjebane, bo robię tutaj sos.
Sos.
Dla niektórych gówno, a dla niektórych sztos.
Sztos.
Byłem u lekarza, dostałem naklejkę. Twój stary dalej ma stulejkę. Ballada o starym, pali sobie szluga. Sam się przekonałeś, jego pała nie jest długa.
Ej.
Ballada o starym, soplica w kieszeni. Mój drogi łańcuch się kurwa mocno mieni. Nie będziesz mi grozić, mam gloka w plecaku.
Yo.
Ja jem w drogich miejscach, a ty dalej w maku. Łańcuch taki ciężki, buty drogie. Ty dalej z zusu bierzesz mordo za pomogę.
Yo.
Idę se do szkoły, plecak wypchany forsą. Jadę Lambo, już nie jeżdżę Oplem Corsą.
Yeah.
Niedługo święta, w barku leży żubrówka. Za trzy dni wypłata, a na...